Siemanko. Dzisiaj bardzo szybko, bo jest mnóstwo zajęć. Jest godzina 15:24, za chwileczkę zaczynają się mecze Ligi Europy. Dzisiaj dwa kursiki dla Was z tych wyższych, bo pierwszy ponad trójkę, drugi ponad czwórkę, ale myślę, że są bardzo realne do zagrania, można spróbować. I od razu przechodząc do sedna, FK Riga, Piast Gliwice. Tutaj postawiłem sobie na zestaw minus 2,5 gola łamane przez zwycięstwo Piasta. Tam jest kurs 4,05. O, myślę, że mimo wszystko, nawet po transferze Walencji, tutaj jakieś 0,1, 0,2 Piast stamtąd wydusi, zapewni sobie awans, nie będą pilnować remisu, bo to jest droga donikąd, a już pewnie jakichś prezentów takich jak w Gliwicach, mam nadzieję, że gospodarzom nie zrobią i pewnie awansują. Natomiast drugim spotkaniem jest spotkanie FK Jablonec z Piwnikiem Erewań. I tutaj zwycięstwo gospodarzy również łamane przez mniej niż 2,5 bramki, czyli 1-0, 2-0 nas interesuje i za to jest kursik 3, zdaje się 25. Ewentualnie jeśli ktoś chce się troszeczkę przyasekurować, no to złoty 95 płacą za zwycięstwo Jablonec łamane przez mniej niż 3,5 bramki. To też jest fajny, ciekawy kursik, zależy kto w co celuje, przy czym tak jak mówię, no ja sobie postawiłem te na 2,5 bramki poniżej. Mam nadzieję, że coś tam dzisiaj ukujemy i będziemy się wzbogacać. Pozdrawiam, siemanko.